Proszę Państwa, na pewno GMO PSL nie głosował i nie będzie głosował za tym, żeby były...
To ja panu przyniosę.
Nieprawda. Nieprawda jest, że PSL głosował za tym, żeby uprawiać GMO w Polsce.
Proszę nie kłamać.
Natomiast jest kwestia jeszcze inna. Jest dużo problemów, które trzeba rozwiązać. Takim problemem są umowy z Unią, bo życie na przykład nakazuje, że istnieją pewne błędy, które u nas zostały popełnione. Na przykład ma gospodarz 60 hektarów ziemi, prawda, i uprawia jakąś tam uprawę, czy tam sadownictwo. I co roku musi dosadzać te drzewka, które mu wypadły. I co roku jest kontrola i kontrola stwierdza jemu, że on, prawda, no nie spełnia warunków, ale to pogoda nie spełnia warunków. Trzeba powiedzieć również, że warunki atmosferyczne, jakie u nas są i praca na roli jest tak ciężka, że nic nie może być pewne. I dlatego też ja uważam, że trzeba zmienić ten przepis, który jest naszym wewnętrznym przepisem. Nie zawsze się wszystko zmienia, bo życie nakazuje na przykład, że nie może rolnik, który ma 60 czy 100 hektarów, nie można jemu odebrać dopłat, dlatego że on na 5 hektarach czy na hektarze nie spełnił warunków, bo to nie on nie spełnił, tylko życie nie spełniło. I się okazuje, że tylko w naszym państwie jest coś takiego, że jeżeli rolnik nie spełni warunków na jednym hektarze, to do 200 hektarów nie dostanie dopłat. I to jest błędem. Nie wiem jak, ponieważ ja złożyłem taką interpelację do ministra rolnictwa i powiedziano mi, że takie jest prawo. Dlatego też chcę startować do parlamentu, między innymi, żeby to prawo zmienić, ponieważ nie mam przełożenia. Mimo że jest mój minister, nie mam takiego przełożenia. Natomiast co do wykorzystania, sam jestem rolnikiem i wiem, jakie dobrodziejstwa płyną z tego tytułu, że mamy dopłaty. To nie jest tylko kwestia dopłat, to jest jeszcze kwestia perspektyw. W tej chwili, jak Państwo wiecie, nie ma wolnych gruntów, dlatego że agencja za hektar życzy sobie w zależności od klasy od 10 do nawet do 50 tysięcy za hektar. Przy czym wszystkie grunty, które są wokół aglomeracji, mają wycenę tak jak działki budowlane. W związku z tym, proszę Państwa, ziemia ma wartość i praca, mimo że jest bardzo ciężka, to jest opłacalna na roli, również pieniądze są niezbędne dla wsi.
Dziękuję bardzo. I teraz, skoro jesteście już Państwo panowie przy głosie, dwa pytania do wybranych rywali. Bardzo proszę.
Może ja do Nowej Prawicy. Zawsze mnie interesowały powody, dla których wasz szef Korwin-Mikke jest tak zdecydowanie przeciwny udziałowi kobiet w polityce. Wyjaśnijcie te przyczyny.
Pierwszy raz słyszę, żeby Korwin-Mikke był przeciwny udziałom kobiet w polityce. Prawdopodobnie za dużo pan ogląda TVN-u, tam takie informacje często są sprzedawane.
Ja na wszystkie spotkania z Korwinem Mikke chodziłem.
Korwin-Mikke uważa, że każda płeć jest taka sama, każdy ma swoje zadania do wykonania. Natomiast jeżeli ktoś chce wziąć udział w polityce, to nie ma kompletnie znaczenia, czy jest kobietą, czy mężczyzną.
No, myślę, że są różnice między płciami.
Jeżeli można, Korwin-Mikke też opowiedział się za parytetem w małżeństwie 50% kobiet i 50% dla mężczyzn.
To tyle.
Jeszcze drugie pytanie.
Drugie pytanie to... Tak, to dwa są pytania. Ja może moje pytanie skierowałbym do mojego sympatycznego kolegi z sejmiku. My tutaj, jak siedzimy, z SLD oczywiście, nie? Siedzi przy stoliku SLD, to chyba jeszcze jest w SLD. Ja mam takie pytanie, czy wspierałby takie działanie, jakie myśmy podjęli, żeby Krosno ucywilizować w sensie przyznać im takie same prawa jak wszystkim innym miastom. Czyli przynależałaby się obwodnica Krosnu i nasza propozycja jest do Sejmu taka, aby powstał Zalew Lubuski w Krośnie Odrzańskim, który by powiedzmy, no bo tak orientacyjnie, to co można powiedzieć, ma 4000 hektarów zalewu i zabezpiecza wszystkie tereny powyżej, włącznie ze Szczecinem, Słubice, Kostrzyn, przed powodziami, przed zalewami, przed innymi historiami, nie mówiąc już o tym, że bardzo by ubogacił ofertę nie tylko turystyczną, ale i ofertę gospodarczą naszego województwa lubuskiego, a jednocześnie byłby jednym z wielkich tak zwanych megaprojektów, ponieważ nasze megaprojekty to są głównie drogi, prawda, obwodnice. I drugi temat, czy wspierał będzie również takie hasło, oczywiście bym prosił o to, o wsparcie, następna era czteroletnia to jest era mostów. Budowania mostów nie tylko między ludźmi, o czym się zawsze mówi, ale to po prostu trzeba czynić. I drugie to jest mostów, które w takim kontekście, żeby przywrócić co najmniej te 12 mostów, jakie żeśmy zastali po wojnie. Między innymi chodzi też i most w Krośnie, chodzi mi o most w Powęcku, chodzi o most w Wilsku, Pomorsku, prawda, i tak dalej. Czy kolega widzi taką potrzebę i ewentualnie podpisałby się pod tym? Dziękuję.
Dziękuję za indywidualne pytanie. Ja powiem krótko. Ja życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Nie tylko Krosnu życzę obwodnicy, ale każdej wsi, każdej miejscowości. A jak już słyszałem dzisiaj od mojego wspaniałego kolegi, że zbudowanie obwodnicy i zalewu w Krośnie da 20 tysięcy miejsc pracy, to jestem, że tak powiem, oczarowany tym liczeniem. Nie wiem, gdzie może być w Krośnie 20 tysięcy miejsc pracy na Zalewie Krośnieńskim, skoro samo miasto liczy 12 tysięcy. Ale to, że mamy takie indywidualne programy, że kolega, mój przewodniczący sejmiku, idzie do parlamentu, aby budować most w Krośnie, to powiem jako były parlamentarzysta, poseł, który miał 567 wystąpień, chyba na trzecim miejscu Jaskiernia, jeszcze ktoś był, tam minimalnie się różniliśmy, to jestem załamany. Po co wy tam idziecie do parlamentu budować mosty? Przecież Sejm to jest głównie tworzenie prawa, to jest fabryka prawa. To jest tworzenie mądrego prawa. To, że Krosnu i wielu innym miejscowościom potrzebne są obwodnice, to naprawdę nie będzie tych obwodnicy budował Sejm. Sejm ma stworzyć mądre prawo, ma stworzyć warunki do tego, aby takie obwodnice mogły powtarzać. I nie będą je budowali posłowie, a będą je budowali ludzie, Lubuszanie, czego miastom życzę. Ale takie, ja przepraszam bardzo, bardzo poważnie traktuję tę debatę za wyjątkiem jednego z zgrupowań. Witamy kolejne ugrupowanie, które tu przyszło, prawda? Bo jedno uciekło, drugie przyszło, więc akurat jest na remis. Po prostu dyskutujmy też, jak tworzyć makropolitykę, bo od tego też jest Sejm, który tworzy, kreuje rząd, powołuje najważniejsze organy i instytucje państwa. Natomiast żeby nie było tak, jak z tym dowcipem, kandydat na posła spotyka się we wsi, kiedy jeszcze były mleczarnie, zlewnie mleka, prawda, i w pewnym momencie jest bardzo wspaniała, entuzjastyczna atmosfera. Wieś wtedy jeszcze gremialnie przyszła na to spotkanie i mówi tak: słuchajcie, będziecie mieli wszystko, ja wam to obiecuję. Będzie zlewnia mleka, brawo, będzie szkoła, brawo, będzie most. A propos mostu, a ktoś krzyczy, nie ma rzeki, będzie rzeka. No więc te mosty, to problem mostów rzeczywiście istnieje, ale w zasadzie to my dążyliśmy do odbudowania mostów, co nam się chyba Czesiu udało. Te mosty, chociaż już nie wszystkie, między mosty, które zostały zniszczone pomiędzy Polską, w tej chwili Polską, a Niemcami.
Między nami. Między nami tak. A, tak. Znaczy nie wszystkie.
To jest kwestia Kwestia tych mostów. Oczywiście pytanie do rozsądnego człowieka, czy nie jestem za. No jestem za, tylko kwestia skąd brać pieniądze i tak dalej. Te rzeczy, jest to po pierwsze i lokalne władze, ale też musi być szkielet i struktura państwa mądrze zarządzanego, żeby na takie inwestycje starczało. Przepraszam cię osobiście, zadałeś, więc odpowiedziałem. Dziękuję.
Teraz bardzo proszę kandydata ugrupowania Polska jest najważniejsza. Tak tu pan sam siedzi, troszkę może będzie raźniej.
Od razu zadam dwa pytania. Pierwsze pytanie do Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wydaje się, że formuła Narodowego Funduszu Zdrowia się wyczerpała. Mieliśmy, myślę, że około 3 tygodni temu nawet zapowiedź ze strony pani minister, że za 1,5 roku monopol NFZ-u zostanie przełamany. I chciałbym się zapytać, jaki jest państwa stosunek do tego pomysłu, no bo NFZ to, że tak powiem, utworzenie, znaczy okres, kiedy państwo rządzili. I drugie pytanie do państwa z PSL-u. Chciałbym usłyszeć jednoznaczną taką deklarację. Czy będą państwo w następnym Sejmie zwolennikiem niepodnoszenia podatków? Bo w tej chwili ze strony koalicji jakieś takie dźwięki są bardzo niejednoznaczne. Tu chciałbym krótką odpowiedź. Czy będą państwo popierać obniżenie podatków?
No, ponieważ u nas jest parytet, więc my z koleżanką odpowiemy. Ja rozpocznę. Oczywiście Narodowy Fundusz Zdrowia to był to pewna, moim zdaniem, wpadka przy pracy Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Myśmy w 1997 roku przyjęli kasy chorych. Między innymi działa wspaniale Lubuska Kasa Chorych, gdzie nawet musieliśmy dopłacać do Śląskiej, jak się okazało, bo jakieś wyrównania tam były. Uważam, że należy rozbić monopol państwa w tym momencie, bo jest to co prawda wydzielony, ale bardzo centralistycznie zarządzany fundusz i każdy chciałby tylko jak najwięcej z niego wyskubać. Nie ma, tam jest duża biurokracja, nie ma racjonalnego działania. Ja przepraszam za moich kolegów, że powinniśmy szukać jednak coś podobnego, jak były kasy chorych i aby też złamać monopol, żeby to nie był jeden centralistyczny moloch. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Tak się składa, szanowny mój kolego, że nad tą sytuacją, która dotyczy Funduszu Zdrowia i dotyczyła kas chorych, nie pracował tylko i wyłącznie Sojusz Lewicy. Pracowały również inne ugrupowania i gdyby może zostało rozwiązanie zachowane w takiej formie, w jakiej proponowała Lewica, to ta składka byłaby dużo wyższa i byłoby więcej środków do dyspozycji i do podziału na te usługi medyczne, które ma zabezpieczać Fundusz Zdrowia. Oczywiście można się pochylić nad każdym pomysłem, tylko proszę pamiętać, że my musimy operować i pracować nad bardzo trudną i bardzo delikatną materią. Służba zdrowia jest dzisiaj w bardzo złej kondycji i jeżeli nie znajdziemy naprawdę dobrych rozwiązań, które będą w sposób realny poprawiać sytuację służby zdrowia, to tak naprawdę manipulowanie tylko i wyłącznie instytucjami, z których ma to płynąć, może wywołać tylko i wyłącznie niepotrzebne dodatkowe straty. Chcę Państwu przypomnieć, że każde budowanie nowej struktury administracyjnej, a taką strukturą administracyjną jest niewątpliwie były kasy chorych i jest Fundusz Zdrowia, to są określone koszty i sama tylko zmiana nazwy pociąga za sobą ogromne obciążenie finansowe. Wolałabym, żeby te środki trafiały jednak do służby zdrowia. Myślę, że środowiska służby zdrowia mają bardzo realne i bardzo konkretne pomysły na te rozstrzygnięcia. I tak naprawdę, no, proszę Państwa, nie uciekniemy od kosztowności służby zdrowia, bo dzisiaj osiągnięcia medycyny na całym świecie, nauka, która przynosi ciągle nowe rozstrzygnięcia i farmakologiczne, i sprzętowe, musi pociągać za sobą określone koszty. Ale mamy jako obywatele prawo do korzystania z najlepszej opieki medycznej, na jaką nas stać i myślę, że nad tym problemem powinny się pochylić wszystkie ugrupowania polityczne, bo nie jest to program ani lewicy, ani prawicy, ani środka. Dziękuję.